zgodę na nagrywanie i na zadawanie pytań. Proszę, Monika, czas jest twój.
Mam na imię Monika, jestem alkoholiczką. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Jest mi ta grupa bardzo bliska. Cieszę się, że mogę być z wami. Będę mówiła tutaj o służbach, jak one fajnie wpłynęły na to, że za chwileczkę będę miała trzy lata trzeźwości, więc też to wszystko. A na początku pierwszą moją służbą, jaką miałam, było prowadzenie meetingu. Bardzo przeżywałam to prowadzenie. Przez tydzień czasu praktycznie nie, nie wiedziałam, no, czytałam scenariusz, nie wiedziałam, co mam z sobą zrobić. Prze-, przeżycie niesamowite, prowadziłam meeting online, tak, i pierwszy meeting miałam za sobą, bo i słuchajcie, prowadzenie meetingów, później prowadzenie meetingów stało się już dla mnie taką powszechne, tak, ale nauczyło mnie to jednego, że ja występ-, że nie mam się czego bać, gdy występuję publicznie, tak, że nic się nie dzieje, gdy ja czego, coś źle powiem, że nikt mnie tutaj nie będzie oceniał, tak się miało wydarzyć, tak się stało, nic się, traged-, nie ma tragedii, tak. E, służba prowadzenia meetingu też e, pomogła mi w zjednoczeniu się z, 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 grup, z daną grupą. Nie, na początku prowadziłam tylko na mojej macierzystej grupie meetingi. Z czasem e, prowadziłam także na innych grupach, między innymi także na e, grupie, na której obecnie mam możliwość dzielić się swoim doświadczeniem. E, I też to było dla mnie niesamowite, że pozn-, e, też są e, różne, przepraszam, różne, poznaję dzięki temu różne osoby, różne, bo są różnego typu meetingi. E, poznaję bardzo dużo osób, speakerów, e, poznaję też osoby, które e, uczestniczą, służą. Mogę też przyjrzeć się służbom na takich meetingach, tak? Więc to jest też niesamowite. E, służba prowadzenia meetingu nauczyła mnie też tego, że odważnie wyrażać swoje zdanie, że jeśli coś jest nie tak, mam prawo zwrócić uwagę jako prowadząca, że nie mam się czego obawiać. To także pomogło mi w trzeźwieniu i w wykorzystaniu tej umiejętności w życiu Prywatnym, tak? Gdzie ja miałam ogromny problem z tym, że bo może kogoś urażę, bo może coś być nie tak, bo jeśli coś się dzieje źle, żeby nic nie powiedzieć. Teraz wiem, jeśli, że jeśli mam rację, to mam prawo do wyrażania własnego zdania, tak? Kolejną służbą, którą miałam, była niesamowita służba wyszukiwacza speakerów. Wyszukiwacz speakerów pomógł mi w odważeniu się, w odwadze do tego, żebym mogła dzwonić do innych osób, rozmawiać z tymi osobami, a jednocześnie służba ta dała mi wiele kontaktów i doświadczeń innych osób. Bo też, żeby kogoś zaprosić na taką spikerkę, musiałam z taką osobą porozmawiać chwilę i wiedzieć, czy ta osoba może podzielić się ma jakieś doświadczenie. Ale też, że mam zdobyć kontakty, nie bać się o tak, że żeby zadzwonić do innych osób, no moich znajomych w A A. Spikerkę jest Tadeusz z Krakowa, zawsze mi to mówi, <laughs> który siła wyższa po prostu sprawiła to, że trafił do nas na grupę i też razem służy, mamy tą możliwość, żeby służyć, tak, i prywatnie rozmawiać bardzo dużo, więc to też jest takie niesamowite, że możemy, że te relacje się nawiązują. Niektóre relacje zostają i także to jest tak, że służba wyszukiwacza speakerów też mi dała to, że są kontakty, które są częstsze i wiem, że to są osoby zawsze, do których mogę zadzwonić, porozmawiać. Na, z jednymi są bliższe, z innymi dalsze, jakieś bardziej odległe relacje, ale są, tak? I to jest niesamowite. Kolejną służbą, którą uwielbiam, <laughs> jest służba skarbnika. Służba skarbnika Zaczęła się też na mojej grupie macierzystej. Tak się zaczęła moja <laughs> kariera ze skarbnikiem. I służba skarbnika pokazała mi też, jak, jak mam dysponować pieniędzmi, tak. To też przełożyło się na moje życie prywatne. Na, mam tutaj doświadczenie akurat i na grupie, i na intergrupie. Najpierw opowiem, jak to wyglądało na grupach. Na grupach e, na, byłam skarbnikiem na dwóch grupach. E, zakładałam PayPala, e, więc te pieniążki wpływają e, na grupach online przez e, PayPal akurat, na tych grupach, tak. E, I moim zadaniem było to, żeby wklejać link, informować o tym, że jest ta możliwość, żeby wpłacać te pieniążki, opłacać platformę Zoom, na której mamy możliwość się spotykać, tak? Ewentualnie to, co zostało więcej, przelewać na intergrupę, tak? Pokazało mi to też, służba na grupie pokazała mi to, że to nie ja tutaj decyduję o tym, gdzie te pieniądze mają iść, tylko sumienie grupy, że to nie ja, jako że ja zostałam wybrana, tak, to ja tu będę rządzić całym portfelem, ale ja, e, <laughs> chociaż tak było oczywiście, to by było dla mnie najlepsze, jako, bo to jest tak fajnie, ale no niestety tutaj grupa decyduje, jak, jak to ma wyglądać, tak? E, więc moim, ja jestem tutaj zaufanym sługą e, i mam dostosować się do tego, jak sumienie grupy e, pieniędzmi chce dysponować. Wysyłkę monet, tak, więc też były przeznaczone pieniądze na monety, tak, był jakiś zapas na grupę, ewentualnie na to, żeby wysłać też tak. W tym momencie dzięki meetingom online, dzięki spotkaniom online i dzięki temu, że została stworzona intergrupa online, mamy tą możliwość, że tych warsztatów jest dużo, gdzie one są, nie trzeba uczestniczyć, nie trzeba wyje- uczestniczyć wyjazdowo, gdyż star- Są organizowane warsztaty online, tak? Też na grupach spotykają się oczywiście osoby z różnych części świata, więc nie zawsze jest taka możliwość, żeby mogły gdziekolwiek dojechać, albo grupy może być nie stać na to. Nie zawsze też taki zapas w kapeluszu może być. Ale tutaj właśnie grup, na grupach służba skarbnika nauczyła mnie tego, że jak tymi pieniążkami mam dysponować. I później zeszłam poziom niżej na intergrupę. Na intergrupie to było całkowicie przypadkowo, <laughs> gdyż znalazłam się, moja siła wyższa mnie skierowała na intergrupę. Nie było akurat skarbnika. Ja miałam doświadczenia na dwóch grupach ze skarbnikiem i zostałam obdarzona zaufaniem przez intergrupę i nadal służę na intergrupie jako skarbnik. Więc to też tutaj służba skarbnika na intergrupie wygląda troszkę inaczej, gdyż jest tutaj większy, większe kwoty wchodzą w grę i inaczej są roz-, troszkę rozdysponowane, inne są koszty intergrupy, tak? I też oczywiście jest to, że ja mam dostosować się do tego, także ja to, co zadecyduje sumienie. I to jest dla mnie, na, i tego, tym mam się kierować, a nie tym, co ja bym chciała, tak? E, to jest, tego mnie, to mnie nauczyło też dysponowania w swoim portfelu, że najpierw patrzymy na to, że em, ja mam mieć popłacone rachunki, pozapłacone to, co jest najważniejsze, tak? E, a resztę na to, co mi zostanie, no to nie <laughs> przelewam na region, ale mogę sobie z tymi pieniążkami e, dysponować w dowolny sposób, tak? Ale najpierw e, mam mieć rozplanowane to, co jest najważniejsze. Te, tego nauczyły mnie też służby i pomaga mi to też w trzeźwieniu, bo mam to ustabilizowane, tak? E, więc też jest nie, niesamowite. E, jeszcze kolejną służbą, jaką mam, e, obecnie jest służba rzecznika na grupie. E, też to była e, służba, do której tak naprawdę byłam poniek-, znaczy przygotowywana. Ja też już tutaj miałam pewne doświadczenia, rozmawiałam z ludź-, z osobami, które pełniły tą służbę, więc łatwiej mi było podjąć się tej służby. Też jest to służba na mojej grupie macierzystej, ale nauczyła mnie ta służba bardzo dużo. Nauczyła mnie tego, że Ja jestem odpowiedzialna za grupę, tak? Za to, że ten meeting ma się odbyć, za to, że ma być porządek na tej grupie. To jest moja odpowiedzialność. Nauczyła mnie to, że co by się nie działo, to ja tutaj biorę pełną odpowiedzialność, bo ja się zgodziłam na to, żeby pełnić tą służbę i grupa obdarzyła mnie zaufaniem. Tak samo jak na, w każdej służbie, tak? Ja jestem zaufanym sługą i ja pewne obowiązki muszę pełnić i mam się z nich wywiązywać. Jest też tak, że jeśli nie mogę być na jakimś spotkaniu, a bywają takie sytuacje, tak, to zawsze jest tak, że mam osobę, którą proszę o to, żeby mnie w danym, na danym spotkaniu zastąpiła. Nie zostawiam, te, nie zostawiam meetingu czy intergrupy bez służby, tak? Nie może być tak. Tutaj też trzeba wziąć tą odpowiedzialność. Tego też mnie nauczyły służby, że kolejna rzecz, jeśli czegoś nie wiesz, to nie bój się pytać. Pytaj, bo po to, po to mamy doświadczenia innych osób, żeby z nich korzystać. Nie bójmy się podejmować służb. One naprawdę bardzo dużo nas uczą i korzystajmy z doświadczeń innych osób. Chyba czas mi się kończy, tak? <laughs> Z tego, co... Ile jeszcze mam czasu? Bo ja tu się rozkręcę.
Pięć minut. Pięć minut.
Pięć minut? Dobra. E, więc e, wracając do, do całokształtu, tak? E, służenie we wspólnocie. Kolejną służbą jeszcze, jaką mam, jest niesamowita służba e, sponsorowania. E, sponsorowanie e, jest e, czymś pięknym, gdyż, ma, gdyż e, też nawiązuje się bliższe relacje. E, ja sponsoruję tylko kobiety, nie podejmuję się sponsorowania mężczyzn, tak? I też jest coś niesamowitego, jak te relacje się nawiązują, tak? Jak możemy fajnie dzielić się swoim doświadczeniem, jak poznajemy się, jak, jakie zmiany w nas zachodzą, jak możemy się wzajemnie tutaj tą trzeźwość swoją obserwować, gdzie możemy razem w tym wszystkim uczestniczyć i że ta trzeźwość jest nadal zachowana. To jest coś pięknego, że to jest też coś pięknego, że ja, to ja jestem tą osobą, która może przeprowadzić te dziewczyny przez program, że to ja mogę uczestniczyć w ich trzeźwieniu. Piękne, piękne doświadczenie.
No i może tyle na temat służb. No zapra- w ogóle te, <laughs> jeszcze chciałam jedno tylko powiedzieć, że zachęcam do pełnienia służb, gdyż naprawdę one bardzo dużo dają, uczą nas, uczą nas pokory. O, przede wszystkim pokory, odpowiedzialności, e, przekładania tego na życie prywatne e, jest czymś niesamowitym, a e, przekłada się to, tak? E, przekłada się ta odwaga, którą trzeba wykazać w pełnieniu służby e, na każdym, na, akurat ja jestem na dwóch poziomach służę, nie służyłam jeszcze na, niżej, tak, oprócz intergrupy, ale wiem też, jak to się przekłada na moje życie prywatne, jak duże zmiany zachodzą w moim myśleniu i to jest naprawdę coś pięknego. Dziękuję ślicznie.